Siemanko widzowie, to jest, to jest nasz pierwszy opening z, z serwera mojego. <laughs> Zapraszam was serdecznie na Water M C zero, na Water M C. I P macie u góry na tabie. Dzisiaj będzie pięć wodnych, czyli najlepszych, tak jak anarchicznych na anarchii i pięć ep-, dziesięć epickich. Zaczniemy od epickich, więc otwieramy. Co dropnie? Totemik, no nie najgorzej. Druga. szesnaście fajerwerek gorzej. To se skipujemy, oglądamy. O, klata z tamtego skipa dropła. Z tego szesnaście refów. Nie no. O, dobra. No widzowie, u nas na serwerze jest taka mechanika, że może nie ot-, może nie otworzyć. O, teraz otworzyłem. I co dropnie? To tam, dobra. Widzowie, taki drop nam mógł dropnąć. Anarchiczny, dwie części. A nie dropa. I teraz przechodzimy do wodnych. I co wydropi? Tutaj może cały wodny secik dropnąć, co? Stack refów. Ajajaj. Dobra, dobra, co dropnie, co dropnie? Jest! Kartka wodna. Jakby, widzowie, z tą kartką wodną chodzi o to, że jeżeli macie kartkę wodną, to po prostu jeżeli zgłosicie się do administratora mając tą kartkę i udowodnicie, że macie tą kartkę i pokażecie, to administrator wam nadaje kita wodę, a kit woda to jest, y, taki oto, masz, ma anarchiczny, anarchiczny mieczek, seta cztery trzy, dwa totemy, cztery koksy, tutaj możecie zobaczyć, jeden do wodnej, dwie do epickiej, więc <laughs> widzowie, <laughs> zbieramy następny ten, widzowie, otworzymy może tą. O, otwieramy jakoś tylko dzi-, jakoś tak dziwnie. I co dropnie? Jest! <laughs> Dwie wodne! Ja, dla osoby, która napisze pod tym filmikiem, że chciałaby kartkę wodną, że chciałaby, no kto by chciał dostać taką kartkę, mam dwie, to ja je rozdam. To wystarczy, że po prostu napiszecie komentarz z swoim nickiem i napiszecie woda. Dobra, otwieramy. Pyk.
Widzicie? Pyk. Nie otworzyło. Aj. Czekajcie, time set day. Dobra. Widzowie, jako że to mój serwerek, to <laughs> nadamy sobie jeszcze jeden kluczyk i pyk. <laughs> Co jest? Teraz? O, teraz. Tam to się nie liczy, widzowie, bo pamiętacie, jak mówiłem już. Anarchiczny łuk. Widzowie, anarchiczny łuk dwadzieścia serc kosztuje. I te karteczki to teraz wygra jedna osoba, a druga wygra u mnie na streamie, więc naura, widzowie.